Zatrzymaliśmy się w drodze do Flachau. Tym razem jedziemy na narty na tydzień. Jesteśmy w Czechach na stacji benzynowej. Wyjechaliśmy o ósmej piętnaście spod Krakowa, z Modlniczki i nawigacja pokazywała nam, że za około osiem godzin będziemy w, w Austrii, w Flachau. Na tej drodze, jadąc do Austrii z Krakowa, dokładnie do Flachau, koło Salzburga, mamy odcinki płatne, czyli musimy kupić po prostu winiety, zarówno w Czechach, jak i w Austrii. W Czechach kupiliśmy winietkę za około sześćdziesiąt siedem złotych, elektroniczną i w Austrii również elektroniczną. W Austrii zapłaciliśmy chyba pięćdziesiąt złotych, to było jakieś jedenaście pięćdziesiąt i można ją kupić na stronie Autopay. Nie trzeba wtedy nic naklejać na szybę. Są też, to jest akurat nowość, bo wcześniej tak nie było, jednodniowe winietki, które kosztują osiem pięćdziesiąt, więc za bardzo się ich nie opłaca kupować, jeżeli jedziemy na tydzień. W Austrii też są odcinki dróg płatne oprócz winietek. Tam jest sześć chyba takich odcinków, natomiast no, na tej trasie, tak jak powiedziałam, z Krakowa do, do Flachau nie potrzebujemy już za te odcinki dodatkowo płacić, wystarczy winietka.
Jest to tu.
I dojechaliśmy w końcu, jest siedemnasta trzydzieści osiem, więc e, nawet dobry czas.
Apartament mieści się w miejscowości Altenmarkt i nazywa się Haus am Platz Weidgasse. Rezerwowaliśmy go przez booking kropka com w styczniu i zapłaciliśmy za nasz czteroosobowy apartament pięć tysięcy czterysta złotych. Apartament znajduje się w bardzo kameralnej, przytulnej miejscowości i ma bardzo dobrą lokalizację. Naprzeciwko znajduje się supermarket Spar, a także punkt, w którym możemy kupić karnety narciarskie.
Tutaj na samym dole mieści się wypożyczalnia sprzętu narciarskiego i też sklep. No a u góry mamy restaurację meksykańską. W pobliżu jest też supermarket, jest mnóstwo sklepów, także lokalizacyjnie naprawdę bardzo fajne miejsce.
No i zaczynamy naszą przygodę z jazdą na nartach. Dzień numer jeden, Zauchensee. Przyjechaliśmy skibusem spod naszego hotelu i tutaj z tej dolnej stacji będziemy startować. Tutaj znajduje się też kilka punktów gastronomicznych. My akurat jedliśmy pizzę i polecamy. Jak widać, warunki w naszym pierwszym dniu były trudne, sypał śnieg, były mgły, ale z każdym dniem pogoda się poprawiała i na końcu było już tylko słoneczko.
Zjeżdżamy teraz Kleiner do Kleinarl. A tutaj tą górą. Warunki są naprawdę fajne tutaj z tej strony. Tam mgła trochę przeszła i, i jedziemy sobie dalej.
Give it to me like.
Góry, gdzie wysiadamy gondolą. W Zauchensee dwójką teraz tym razem pojechaliśmy, bo można i jedynką, i dwójką. I teraz my pojechaliśmy na dwójkę. I tak oto wygląda. Szusujemy. Takie są widoki.
Give it to me like.
I jeszcze trochę widoków z gondolki. Przepiękne góry, przepiękna sceneria, naprawdę zapiera dych. I kolejna trasa, piękna, szeroka, pusta, co najważniejsze, naprawdę super się jeździ.
Give it to me like.
Jesteśmy w zasadzie w drodze do Kleinarl. Zjechaliśmy sobie tutaj w połowie góry i tutaj jedliśmy w tym, w tym domku Gasthaus Galler z przepięknym widokiem. Naprawdę super i ceny tutaj jedzenia było bardzo dobre. Fajnie, naprawdę. Mnie aż razi słońce, więc ciężko mi w ogóle to nagrywać.
Dzisiaj szósty dzień naszego pobytu w Altenmarkt w Austrii na nartach. I no już mamy pogląd na te wszystkie trasy narciarskie, ponieważ pierwszy raz akurat jesteśmy w, tych, w tym rejonie. I ten rejon należy do całego Ski Amade, który ma ponad siedemset kilometrów tras. Do Ski Amade należy pięć regionów, które tutaj przedstawiam. My byliśmy w regionie Salzburger Sportwelt, do którego przynależy dziewięć obszarów. Między innymi Zauchensee, Flachauwinkl, w którym my najczęściej jeździliśmy. Pomiędzy wszystkimi dolinami w tym regionie jest połączenie i można się po prostu um, przemieszczać.
Jeżeli kupujemy karnet na więcej niż jeden dzień, możemy tylko kupić niestety karnet na całe Ski Amade i jeździć na wszystkich stokach. Natomiast dzienne bilety są możliwe do zakupienia na konkretną dolinę, natomiast naprawdę nie opłaca się tego kompletnie robić, jeżeli jesteśmy tutaj więcej niż jeden dzień. Koszt karnetów to tutaj w tym szczycie sezonu, bo to jest luty, to trzysta siedemdziesiąt euro od osoby dorosłej, od nastolatka urodzonego w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmym to dwieście siedemdziesiąt osiem euro, natomiast dziecko to jest koszt sto osiemdziesiąt pięć euro.
Te karnety można kupić taniej, jeżeli kupujemy z dużym wyprzedzeniem i to wyprzedzenie mam na myśli okolice grudnia, ponieważ nie jest tutaj tak jak w Polsce, że kupujemy online i mamy taniej. Tak my myśleliśmy, ale niestety okazało się, że tutaj online możemy kupić bilety taniej tylko i wyłącznie, jeżeli kupujemy je dużo, dużo wcześniej. Koszt naszego pobytu tutaj, jeśli chodzi o apartament, za te siedem dni to pięć tysięcy czterysta złotych. Do tego doliczamy jedzenie na stoku około trzysta euro za naszą czteroosobową rodzinę za cały tydzień. No i um, chyba w zasadzie to wszystko. A, winietki około sto dwadzieścia euro nas kosztowały. Także mm, jeszcze na końcu podsumuję później całkowity koszt takiego wyjazdu e, do Austrii. Jeśli chodzi o te ośrodki, my głównie jeździmy i najbardziej nam się e, podoba tutaj w ośrodku Zauchensee. My mieszkamy w Altenmarkt, z którego odjeżdża skibus i naprawdę to jest super wygodna opcja, ponieważ tutaj dosłownie trzy minutki od naszego apartamentu jest przystanek, z którego jeździ co dziesięć minut skibus. W granicach piętnastu minut jedzie na stok. No i oczywiście też później możemy nim sobie wrócić, więc to jest bardzo wygodne. I my zazwyczaj jeździmy tutaj do Zauchensee, o tutaj na, na tej mapie, do Zauchensee i jeździmy sobie tutaj, w, tutaj w obrębie tego ośrodku. Przebijaliśmy się tutaj do Flauchen, do Flachauwinkl, no i później do Kleinarl, tutaj na tą stronę. I dzisiaj akurat byliśmy tam w okolicach Flachau i przy tej pogodzie, która jest, czyli około dwunastu stopni tutaj w dolinie, to naprawdę tam wszystko płynęło, były duże muldy i mimo że tego, że tam jest naprawdę dużo tych stoków, to raz, że były kolejki do wyciągów, dwa, że naprawdę no, warunki były ciężkie. Natomiast tutaj w tym Zauchensee jeździmy codziennie i naprawdę są bardzo fajne warunki i bardzo fajne, szerokie trasy, zarówno te niebieskie, czerwone, super naprawdę dla początkujących, ekstra. Są też takie typowo dla takich osób, które się uczą, ale też takie bardziej ostrzejsze, te niebieskie trasy dla osób, które już jeżdżą na nartach, i są, ale są z rodziną na przykład i dzieci nie lubią takich stromych gór.
Give it to me like.
W Altenmarkt znajdują się także termy, z których my skorzystaliśmy, natomiast osobiście nie polecam, ponieważ chcieliśmy się wygrzać w gorących źródłach, takich jakich byliśmy, nie wiem, na Słowacji czy też w Polsce. Niestety woda była, no, dla mnie osobiście chłodna, zwłaszcza w tym basenie zewnętrznym.
To wyjeżdżamy na samą górę krzesełkiem i będę teraz jechać czerwoną trasą. Zazwyczaj stąd jechaliśmy niebieską, ale na samej górze ona jest dosyć wąska. Dlatego dzisiaj jest piękna pogoda i chcę sobie zjechać czerwoną trasą. Te czerwone trasy już jechałam nimi, ale było wtedy bardzo, bardzo zamulcone. No a teraz jest wcześnie rano i myślę, że są dobrze przygotowane. Te trasy są szerokie, także spróbuję pokazać, jak to wygląda.
Give it to me like.
Ogólnie bardzo polecamy ten region narciarski, zwłaszcza dla rodzin z dziećmi, ponieważ jest naprawdę bardzo dużo tras niebieskich i takich naprawdę fajnych, szerokich niebieskich tras. Zdarza się, że z samego szczytu zjeżdżamy kawałek wąską trasą, ale później ona się po prostu rozszerza. Mamy też do wyboru czerwone, piękne, szerokie trasy, no i oczywiście czarne. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Łączny koszt naszego wyjazdu tygodniowego dla czteroosobowej rodziny wyniósł dwanaście tysięcy sto trzydzieści trzy złote. W cenie zawierają się karnety, apartament, jedzenie na stoku, winietki. Nie wliczam tutaj basenu, na którym byliśmy, oraz paliwa. Przyznam, cena nie jest mała, natomiast no, za komfort niestania w kolejce, pięknych, długich, szerokich tras, no i cudownej pogody, myślę, że było warto. My przejechaliśmy w ciągu tego tygodnia ponad sto sześćdziesiąt kilometrów. Można sobie w automatach tam codziennie odbić swoją kartę i sprawdzić, ile się przejechało kilometrów. No i my sobie tak, coś takiego sprawdzaliśmy i można sobie to wydrukować i dzięki temu wiemy, ile w ciągu całego pobytu przejechaliśmy.
Give it to me like.
Pomiędzy wszystkimi dolinami w tym regionie jest połączenie i można się po prostu em, przemieszczać. W Altenmarkt znajdują się także termy, z których my skorzystaliśmy, natomiast osobiście nie polecam, ponieważ chcieliśmy się wygrzać w gorących źródłach, takich jakich byliśmy, nie wiem, na Słowacji czy też w Polsce. Niestety woda była, no, dla mnie osobiście chłodna, zwłaszcza w tym basenie zewnętrznym. Także osobiście nie polecam.